Hej ludzie, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Helena i widzimy się już w prawdopodobnie ostatnim odcinku do e, Prison Architecta e, z serii Własne e, Więzienie. Przyciszyłam trochę e, grę, e, że bardzo, bardzo cicho szła w tle. E, mamy tutaj e, nasze więzienie, tak? Tak ono wygląda, to już jest ukończone więzienie. Mamy zewnętrzny mur, który ponoć miał, miał zapobiegać przed podkopami, tego nie robi, co mnie niezwykle denerwuje. Mamy siatki wewnętrzne oddzielające nam strefy od siebie. Wszystko oznaczyłam na, tak, żeby ludzie mi się tam nie pamiętali, tak? Niepożądani ludzie. No tak. Ech, ech. A tutaj jeszcze jakieś... Aha, ja tutaj jeszcze wstawiałam te. To. Yy, no, to. Tutaj miałam jeszcze siatkę wstawić. Człowiek zapomina o takich drobiazgach. Zwłaszcza już na tym etapie gry, gdzie to już jest prawie końcówka. No nic, więc tak, to jest pooddzielane siatkami. Mamy nasze bloki więzienne i tak dalej. Zacznijmy od bloku o minimalnym rygorze. Blok wygląda mniej więcej w ten sposób. Wszystko jest ułożone tutaj. Oczywiście kogoś nie musi tazerem podziabać, to sobie schowamy. Mamy mozaikę w celach, mamy betonowe płytki, tutaj mamy jakieś różne inne płytki, żeby to wszystko ładnie wyglądało. Zapomniałam zrobić okien. No ale cóż, mówi się trudno. Ech, to jest więzienie, a nie, a nie ten, a nie pokój widokowy, więc mówi się trudno. I tak, tak to wygląda, tak? Tutaj mamy, tutaj mamy o średnim rygorze więzienie. Jest ono dość duże, ma wiele cel. Tutaj miałam stoły podostawiać, oczywiście znowu zapomniałam. No nic, będzie, będzie tak jak jest. A wiecie co? Poróbmy to teraz. W tym odcinku dokładnie. Zróbmy sobie taki jakby odcinek pożegnalny, w którym po prostu wyka- w którym wykańczamy to, co mieliśmy do zrobienia. Przy okazji robi nam się riot, tak? Proszę bardzo tu. Proszę bardzo tu. Sęk w tym, że my mamy już taką, tak dużą ilość więźniów, że nam właściwie te służby porządkowe nie są tak do końca potrzebne, ponieważ nasi więźniowie świetnie sobie sami radzą. dwadzieścia dwie śmierci dzisiaj. Jeszcze się okaże, że mi się znowu włączy ten, e, ten, ten motyw. Mm.
Z tymi więźniami, których, y, że za dużo śmierci i że nie, nie może nam u-, umrzeć w przeciągu kolejnych dwudziestu czterech godzin więcej osób. Więcej niż pięć. No ale cóż, e, tak, tak to mniej więcej wygląda. E, tak, tutaj mamy e, średni rygor, tutaj mamy stoły do, do wypuszczenia. Teraz nam się taka muzyczka włączyła niefajna, to jest zakończenie. E, mamy dziedzińce, mamy, mamy wszystko. Tutaj mamy zaostrzony rygor. Zaostrzony rygor jest bardzo ładnie zbudowany. E, jest, e, mniej więcej symetryczny, przynajmniej względem cel. E, tutaj mamy wszystkie pomieszczenia takie potrzebne do jego lepszego funkcjonowania, pokój odwiedzin, świetlica i tak dalej, i tak dalej. Mm, tutaj mamy maksymalny rygor. Tutaj wsadzam więźniów, którzy są, e, agresywni, albo legendarni, albo zbroili bardzo, bardzo dużo. E, więc tutaj ich przenoszę. Robię to po prostu przez... Aha, świetnie. E, robię to po prostu przez sprawdzenie tutaj, kto, kto co ma, kto kim jest. Mm, i po prostu wtedy ich przenoszę. Nie wiem, czy powinnam to robić teraz, czy nie, bo tutaj jest większość, y, osób martwych, więc po prostu to zostawimy, niech to posprzątają, niech to uspokoją, y, i wtedy sobie przejdziemy dalej. Mm, tutaj, zanim przejdziemy tutaj, to przejdziemy sobie tutaj. Tutaj mamy Protective Custody, y, czyli byli policjanci, kapusie i tak dalej, i tak dalej. Y, ludzie, którzy bardzo, y, są nielubiani przez innych więźniów i mogliby zostać przez nich, y, są brani przez nich na celownik w pierwszej kolejności, są przenoszeni tutaj. A tutaj mamy cele śmierci, które, y, mamy tutaj nawet jednego więźnia śmierci. Oni są bardzo rzadko, y, spotykani. Y, zabójstwa, kwalifikowany napaść, ciężkie uszkodzenie ciała, usiłowanie zabójstwa, napad z bronią, torturowanie i ciężkie uszkodzenie ciała. Do wszystkiego się przyznał, tak? Więc, więc tak to wygląda. Tutaj mam jeszcze problem z małą logistyką. No, to powinieneś mieć. E, ta kuchnia nie ma dostępu do żadnych stołówek. Ty nie musisz mieć stołówki. Dopiero teraz to sobie uświadomisz, że nie ma dostępu do żadnych stołówek. Chyba że chodzi o to, że nie masz po prostu kucharza, tak? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. I tak, tak to nam wygląda. E, więc tu jest nasz więzień. Podczas zagrajmy w, e, s-, samego tego, e, naszego więzienia. E, często, e, po prostu, e, wysłaliśmy na egzekucję trzech, e, ludzi, czy nawet czterech, nie, trzech, trzech tylko. E, I tak to wygląda. Co tutaj mamy jeszcze? Tutaj mamy recepcję, czyli więźniowie, gdy przyjeżdżają do nas, są przesuwani, prze-, przenoszeni od razu tutaj na recepcję i w momencie, w którym jest ich za dużo, są przenoszeni do, e, pomieszczenia tymczasowego. E, mają tutaj dostęp do stołówki.
I dopiero później, jak się zwolni jakaś cela, to dopiero wtedy są przeniesieni, przenoszeni do odpowiednich bloków więziennych. Tutaj mamy zrobione warsztaty. Jeden warsztat jest dla naszego minimalnego zagrożenia, drugi warsztat jest dla naszego średniego zagrożenia. I z pobocznych miejsc mamy tutaj jeszcze takie mm, rzeczy dla naszego personelu, tak? Mamy tutaj psiarnię i zbrojownię, mamy pokój socjalny tutaj, tutaj mamy biurka. Pokój socjalny drugi mamy też tutaj, mimo to oni tak cały czas narzekają, że są yy, zmęczeni. Mamy też dużo generatorów, mo-, może nawet policzę. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem generatorów na całej mapce. No więc trochę tego jest. dwadzieścia trzy śmierci dzisiaj, tak, to jest niefajne. Pewnie wycena nam leci, poleciała. Ojeju! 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 Jak to boli. Dobra, mam nadzieję, że przeczekamy sobie dwadzieścia cztery godziny i nam to zniknie. Eee, żebyśmy mogli podsumować to ilością pieniędzy, jakie, jakie w rzeczywistości mamy. W międzyczasie powstawiajmy sobie okna do cel naszych więźniów przede wszystkim. Tutaj jedno, tutaj po jednym oknie, kurde, się zabijają na potęgę akurat wtedy, kiedy nie powinni. Mhm. Proszę bardzo. I jeszcze tutaj. E, czy ja tutaj chcę im dać? Nie, tutaj nie, ale tutaj chcę im dać. Proszę bardzo. Akurat n-, najniższe, e, najniższy poziom. Akurat tak, tak się starałam go zaplanować, żeby oni mieli najładniejsze cele i, i w ogóle, żeby to ładnie wszystko wyglądało. Nie tu tylko nad łóżkiem. Takie ładne okienko, żeby mogli słuchać właściwie, właśnie takich świergotu ptaszków i tak dalej, i tak dalej. Więc tak, yy, zwolniłam też większość pracowników, w sensie tych robotników, jacy, jacy dla nas pracowali, ponieważ uznałam, że było ich niepotrzebnych, yy, tam trzydziestu paru, w obecnej chwili jest ich pięciu, więc podejrzewam, że zamontowanie tego wszystkiego zajmie im dużo, dużo czasu.
Mhm. Możemy też y, zamówić, zamówić, y, przyzwolić na przywiezienie kolejnych więźniów. Nie wiem, czy to by nie był taki głupi pomysł. Pokaż mi minimalny rygor ośmiu. Możemy w sumie zamówi-, za, y, zaprosić do nas czterdziestu więźniów od niskiego ryzyka. Więc tak zróbmy. czterdziestu więźniów, tak. Proszę bardzo. Będziemy na nich oczekiwać, dostaniemy za nich dwanaście tysięcy. To jest niezwykle, niezwykle powiem wam, bo co dopiero robiłam te ostatnie wykończenia w znaczeniu kładzenie wszędzie podłogi, stawianie tych siatek dzielących wszystko i blokujących wszystkich. A tu proszę, już mamy już mamy e, już mam sto dwadzieścia tysięcy, tak? To, to jednak coś, coś znaczy. I z jakiegoś powodu mi się na koniec tak zagrajmy w uspokoili więźniowie. Nie wiem, czy to prze, prze, przez, przez ten bunt wielki tutaj, czy się zaczęli czuć bezpiecznie, dlatego że to głównie już w tym momencie mam tylu policjantów i oni są tak wyszkoleni, że oni sami ogarniają ten bunt, tak? Że się już nie muszę martwić tym, że mi się buntują więźniowie, tylko yy, bo moi, wiem, że moi policjanci to ogarną, tak? To już jest na szczęście ten etap gry. To znaczy już dawno powinien być ten etap gry, tylko z jakiegoś powodu ten etap gry nie chciał mi się zaktualizować, tak? Ale ważne, że jest jak jest. Eee, wy tutaj nie możecie być. Tak, zrobimy sobie trochę więcej miejsca. W ten sposób. Ach, lubię, jak wszystko jest symetryczne. Niestety w grze nie zawsze może nam to wyjść, jeśli nie mamy uprzednio rozplanowanego wszystkiego. Okej, oni nam to będą powoli stawiać wszystko. My sobie sprawdźmy wycenę. Dalej jest milion dwieście. <laughs> Ojeju, to będzie boleć, ale jak to nam zniknie, to, to myślę, że liczę dobrze. Nie jestem pewna, ale tak mi się <laughs> wydaje. I będziemy, będziemy mieć bardzo ładną, okrągłą sumkę wartości naszego więzienia. To wy-, wymagało od nas całych czterdziestu odcinków pracy, kapujecie to?
Tam ponad czterdziestu. Aż sobie nawet sprawdzę, wiecie. Wy sobie będziecie mogli oglądać. Aż nawet sprawdzę. Tutaj mam czterdzieści pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. czterdzieści dziewięć odcinków, kapujecie? pięćdziesiąt prawie odcinków zeszło nam na zbudowanie takiego więzienia. Więzienia, które zarabia dwadzieścia tysięcy dziennie. Więzienia, które mieści siedemset dwudziestu więźniów. Więzienia, w którym możemy umieścić każdy rygor więźniów. Bo tutaj możemy, każdy rygor mamy. Mamy dostępność do każdego rygoru. Zresztą spójrzcie sama, spójrzcie sami, sami. Minimalny rygor możemy mieć, mamy średni rygor, mamy za-, zaostrzony, mamy strefę ochronną, mamy najwyższy rygor i mamy strefę e, oczekiwania na wyrok śmierci, tak? Tutaj mamy już w tym momencie y, nasi... Y, czego ty chcesz w tym momencie? Czego ty ode mnie? Wczorajszy był najgorszy dzień w historii tego więzienia, zbyt wielu ludzi straciło życie. Tak. I, i tak po-, musimy... Ech, to, to, to może być, to może nas nieźle kopnąć w tyłek. Ale spróbujemy to zrobić, wiecie? Spróbujemy te ostatnie dwadzieścia cztery godziny zrobić to ostatnie, e, ten ostatni event, tak jakby, e, ponieważ cóż, e, ten event może się nam udać, może się nam też nie udać. Myślę, że w tym momencie może się nam bardziej uda, bo, bo w tym momencie już nie ginie nam ty, ty, tylu więźniów, ile ginęło nam wcześniej. E, więc tak, zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. Mamy w tym momencie trzynaście minut, ale myślę, że sobie po prostu zostaniemy i podsumujemy tę grę do końca. A, znowu się gdzieś burzą, zwłaszcza poważnie więźniów zamkniętych w swojej cele w izolacji. Dziwicie się? Jest wściekłych. Przywódca został ukarany. Ojeju, ale mnie to smuci. Ale mnie to niezwykle smuci. Mam wam zrobić shakedown? Zaraz wam kurwa zrobię taki shakedown. Tutaj jest zablokowane? Tak, tutaj jest zablokowane. Ech. No cóż. Powiem wam, że bardzo przyjemnie mi się grało w tą grę. Może zrobimy sobie przez te ostatnie dwadzieścia cztery godziny takie podsumowanie tej gry, bo e, cóż, to jest własne więzienie. To jest właściwie koniec takiej głównej, głównej serii tego, co się działo, dzieje w Prison Architectie, przynajmniej w moim Prison Architectie, ponieważ em, budowa własnego więzienia jest najważniejszym elementem Prison Architecta samego w sobie. Ucieczka jest takim dodatkiem, gdzie po prostu e, bawimy się w uciekiniera z więzienia, tak? E, Kampania jest, no jest oczy-, oczywist-, oczywistą rzeczą. Kampania jest właściwie takim samouczkiem, tak jakby. Więc kto nie grał w Prison Architecta, lepiej, żeby przeszedł kampanię, bo, bo kampania może kopnąć, yy, może nas bardzo wiele nauczyć, a, a bez tego możemy bardzo szybko stracić więzienie. Em, co do, mm, co do, yy, kontynuacji, co jeszcze? No powiem wam, że naprawdę bardzo długo grałam w tą grę, tak? Ja mam tą grę gdzieś od dwóch lat. Ja mam tą grę mniej więcej tak od alfy, yy, dziewiętnastej chyba nawet, czy osiemnastej. Ja, ja miałam, no długo miałam tą grę, tak? Bardzo, bardzo długo, bardzo, bardzo długo w nią grałam i powiem wam tak, yy, bardzo lubię Prison Architecta, naprawdę bardzo lubię Prison Architecta. Jest gra, jest to gra sprawiająca ogromną przyjemność, kiedy budujemy to więzienie, kiedy je robimy, kiedy kolejne bloki dodajemy, kiedy, em, kiedy rozplanowujemy to wszystko. E, to sprawia naprawdę ogro-, ogromną, ogromną przyjemność. Bardzo przy-, bardzo, bardzo dobrze wspominam wszelkie swoje rozgrywki w Prison Architecta, mimo że, e, ostatnia seria przed wyjściem, e, zakończonej gry, e, tak dość, dość mocno, e, dość, dość mocno i niemiło mnie potraktowała, ponieważ, e, wybuchł nam wielki bunt, e, więźniowie przejęli nam więzienie i na tym się skończyło. Ta seria ma chyba z osiem czy dziewięć odcinków, to nie jest długa seria. Em, a, a tutaj mamy pięćdziesiąt odcinków na zakończonej grze. Mm, to sprawia naprawdę ogromną satysfakcję. Ile myśmy już przegrali? dwadzieścia siedem godzin pięćdziesiąt jeden minut, to znaczy głównie ja, tak? E, ale, ale wy byliście przy mnie w tych najważniejszych momentach, kiedy, kiedy robiliście na-, kiedy robiliśmy najważniejsze rzeczy. E, I tak, ta gra jest naprawdę, naprawdę fajna. Nie wiem, czy damy radę przebrnąć przez to podsumowanie. Myślę, że po prostu poczekam, aż, aż ta, e, kara nam po prostu minie, żebyśmy mogli sobie ładnie zobaczyć, e, okrągłą, okrągłą sumkę tutaj. E, tak, na, natomiast nie wiem, czy to z, z, zaniedbanie sobie p-, przesiedzimy do końca. E, bo, bo gra już mimo wszystko tak troszkę tnie. E, chyba, żeby ją spróbować jakoś przyspieszyć. Na przykład gdzieś tutaj się udać. Tak patrzeć na ziemię, chociaż takie patrzenie z góry jest fajniejsze. Ale troszkę czas szybciej leci. Chociaż niekoniecznie. Czas leciał dużo szybciej na samym początku gry, kiedy nie mieliśmy tego wszystkiego, kiedy nie było takiej mocy, mocy kiedy nie było tylu, tylu obliczeń do, do wykonania, tak? E, wtedy to dopiero szybko leciało. No i tutaj boję się, że może się coś, coś zadziać tak samo, tak samo tutaj.
A, naprawdę się tego boję. No ale cóż, trzymamy kciuki, tak? Trzymamy kciuki. Zobaczmy naszego więźnia śmierci, James Moe. Jeszcze prawdopodobnie nie rozmawiał z nikim o niczym. Do tego jeszcze za półtorej godziny przychodzi nam kolejny transport więźniów. To jest po prostu, uwielbiam tą grę za to. Ona cały czas, ona cały czas yy, idzie do przodu, ona się nie, nie zatrzymuje ani na chwilę. Cały czas musimy mieć oko i patrzenie na wszystko. Po prostu cały czas musimy wszystko po kolei ogarniać. Co jest bardzo, bardzo fajne. I bardzo mi się to podoba. A, naprawdę, naprawdę fajnie. Powiem wam, że ogromną przyjemność sprawiło mi granie w, w tą część Prison Architecta. W tym momencie już tak przedłużam, tak, tak masakrycznie. Och, proszę cię. Tak masakrycznie przedłużam, bo chcę, żeby mi ta kara śmierci po prostu zniknęła, żebym ja tutaj miała to podsumowanie takie fajne. Ach, po prostu nie mogę się doczekać. Cegły i zaprawa osiemset tysięcy. To oczywiście spada, bo wartość tego to się wyniszcza i tak dalej, i tak dalej. Armatura i wyposażenie pięć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt. Oj, świetnie. No i właśnie... Nie mów, że nie ostrzegaliśmy cię. W świetle rażącego zaniedbania, które było przyczyną ostatnich wydarzeń, skazano cię na dziesięć lat pozbawienia wolności. Spędzisz je we własnym więzieniu. Powodzenia. Tak! Powiem wam szczerze, powiem wam, naprawdę szczerze wam powiem, że to jest zajebisty y, początek y, do kolejnej serii. Zajebiste zakończenie tej i zajebiste rozpoczęcie kolejnej serii. Wiecie co? Yy, wiecie co wam powiem? To jest naprawdę nie spodziewałam się tego i jestem naprawdę zadowolona z tego. Więc, yy, no, no cóż mogę powiedzieć? Dziękuję wam za uwagę w tym odcinku. Mam nadzieję, że seria wam się podobała. Mi się w nią grało całkowicie przyjemnie. Nie spodziewałam się takiego obrotu sytuacji, ale jestem z niego niewiarygodnie zadowolona. Naprawdę, naprawdę jestem z niego niewiarygodnie zadowolona. Więc e, tak, w tym miejscu zakończymy sobie e, nagrywanie. Jeszcze poczekajmy, aż nas przeniosą do naszej celi. E, niepowodzenie, zaniedbanie, tak. <laughs> Powiem wam, że bardzo mi się to podoba, tak? Bardzo, ale to naprawdę bardzo mi się to podoba. Znaczy, wolałabym, żeby tak, tak to się nie skończyło, tak? Wolałabym, żeby to się skończyło dużo lepiej. Może włączmy sobie prędkość dwa. Może to będzie chodziło jakoś płynniej? No chodzi trochę płynniej, nawet on idzie trochę szybciej. <laughs> Chyba że idzie trochę szybciej, dlatego że idzie po chodniku.
No ale dobrze. Tu się biją ze wszystkimi, to znaczy to więzienie ma trzystu y, policjantów, tak? O, oni to sami ogarną, poza tym też przywołali te, te służby porządkowe i tak dalej, i tak dalej. Wydostanie się z tego więzienia to będzie nie lada zadanie. E, myślę, że zrobimy sobie coś na takiej zasadzie, że, em, że damy sobie limit tam powiedzmy dziesięciu odcinków. I jeżeli w ciągu tych dziesięciu odcinków nie uda nam się, e, zbiec, e, to wtedy zakończymy tą serię. Natomiast co do samego... O Jezu, trw-, trwa ten bunt, ale już, już coraz mniej więźniów się buntuje, już, już, już ich ogarniają, tak? O, gdzie będzie moja cela więzienna, tak? To, to mnie czeka. E, jedna rzecz w tej grze jest taka, że, y, zawsze jak jesteśmy więźniami, y, tutaj w więzieniu, mm, to zostajemy więźniami średnimi, y, o średnim rygorze, y, natomiast, y, nie, nie jesteśmy przemianowywani na innych. Więc tak to wygląda. <clears throat> Naprawdę bardzo mi się to podoba. Nie wiedziałam, że tak się dzieje, ale bardzo mi się to podoba. Więc tak, idziemy. Bardzo się cieszę, że to się stało teraz, kiedy zakończyliśmy grę. Więc tak, tak to wygląda. To jest nasza cela. Jesteśmy Kevinem. O, yy, poddaj się. Tak, tak z głupia kliknęłam. Ja, ja naprawdę nie wiem, jak, jak to działa. Yy, więc yy, tak. Yy, no cóż, to wygląda naprawdę intrygująco, więc w tym miejscu ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że seria Wam się podobała. E, wkrótce ruszamy z serią, e, z, em, ucieczki z więzienia, właśnie jako Kevin. E, natomiast w tym miejscu Wam bardzo serdecznie podziękuję za uwagę i do usłyszenia, e, w kolejnych odcinkach i w kolejnych seriach. Na razie!